Gdzie pani spędzi święta?
W rodzinnym gronie, również wyjazd do rodziny, do najbliższych.
Jak co roku spędzam święta z rodziną. Jeden dzień spędzamy z moimi rodzicami, drugi dzień e, wybieramy się do rodziców mojego męża.
No, święta spędzam e, w rodzinnym domu przy choince sztucznej, bo zielone, żywe są za drogę.
Czy to będzie zjazd większy rodzinny, czy, czy tylko w najbliższym gronie?
No, rodzina jest tak rozrzucona na południu, na północy Polski, więc tym razem tylko syn z żoną i wnuczką moją będą u mnie.
W domu.
Z rodziną?
Z rodziną.
Ktoś przyjeżdża z daleka?
Nie, sami swoi, wszyscy stąd.
W domu.
Przyjedzie ktoś, jakaś większy, większy zjazd?
No na pewno rodzina przyjedzie.
No najczęściej w gronie rodzinnym, prawda, w domu.
Czy ktoś przyjeżdża, czy, czy to jest tylko i wyłącznie najbliższa rodzina?
To znaczy, no zbieramy się, prawda, wspólnie z całą rodziną, czyli bliższa, dalsza rodzina.
E, gdzie pani spędza święta?
W domu rodzinnym. Albo do rodziców jeżdżę, odwiedzam niedaleko Ostrołęki.